Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie NGAVE, która zajmuje się cyfrową transformacją małych i średnich przedsiębiorstw. A to jest mój podcast, w którym opowiadam o technologii, jej wpływie na biznes oraz kulturę organizacyjną firm. Dzisiejszy odcinek podcastu będzie wyjątkowy, bo od tego momentu będzie do Was mówić niby człowiek, a jednak maszyna. To, co słyszycie, to klon mojego głosu, wygenerowany przez sztuczną inteligencję, akurat w tym przypadku przy pomocy narzędzia Eleven Labs. Wykorzystuję ten zabieg, aby porozmawiać o technologii, która go stworzyła, czyli o klonowaniu głosu przez sztuczną inteligencję. Porozmawiamy o rzeczywistości, w której głosy mogą żyć własnym życiem, niezależnie od swoich właścicieli. Tam, gdzie aktorzy głosowi stają się nieśmiertelni, a każdy z nas może przemówić głosem swojego idola. Ale to również rzeczywistość, gdzie deepfake'i audio sieją dezinformacje, a oszuści podszywają się pod nas z łatwością, jakiej nigdy wcześniej nie znaliśmy. Porozmawiamy o tym, jak działa klonowanie głosu, jakie są jego zastosowania, zarówno te pozytywne, jak i przyprawiające o dreszcz grozy. Zastanowimy się, jakie są etyczne i prawne implikacje tej technologii i czy jesteśmy gotowi na świat, w którym głos przestaje być jednoznacznym dowodem tożsamości. Bo klonowanie głosu to nie tylko technologiczna ciekawostka, to kolejna rewolucja, która zmienia sposób komunikacji i postrzegania przez nas rzeczywistości. A ten podcast prowadzony przez mój głosowy klon to tylko przedsmak tego, co nas czeka. Dlatego jeżeli tylko taka tematyka Was interesuje, serdecznie zapraszam do wysłuchania całości niecodziennej audycji. Niech będzie to początek naszej wspólnej refleksji nad tym, jak technologia zmieniła świat, który znaliśmy jeszcze kilka lat temu. No dobrze, skoro już wiecie, że nie jestem prawdziwą Żanetą Kurcewicz, to może warto wyjaśnić, jak to się stało, że mój głosowy klon prowadzi ten podcast. Jak działa ta cała magia zwana klonowaniem głosu przez A I? W dużym skrócie to trochę jak nauka papugi, tylko że zamiast ptaka mamy zaawansowane algorytmy i komputery o dużej mocy obliczeniowej. Sztuczna inteligencja, a konkretnie uczenie maszynowe, to kluczowa technologia stojąca za klonowaniem głosu. W uproszczeniu uczenie maszynowe to proces, w którym komputery uczą się na podstawie danych bez konieczności programowania krok po kroku. W przypadku klonowania głosu dane te są próbkami nagrań głosu osoby, którą chcemy sklonować. W praktyce do klonowania głosu najczęściej wykorzystuje się sieci neuronowe. To rodzaj algorytmów, które są inspirowane działaniem ludzkiego mózgu. Składają się one z wielu połączonych ze sobą neuronów, które przetwarzają informacje i przekazują je dalej.
W przypadku klonowania głosu sieć neuronowa analizuje próbki głosu, ucząc się rozpoznawać wzorce, intonacje, akcent, a nawet drobne niuanse, które sprawiają, że każdy głos jest unikalny. Proces ten nazywa się treningiem modelu. Im więcej danych, próbek głosu dostarczymy sieci neuronowej, tym dokładniej nauczy się ona naśladować oryginalny głos. Według raportu firmy Deep Voice zaledwie trzydzieści minut nagrań może wystarczyć do stworzenia przekonującego klona głosu. W moim przypadku do trenowania modelu wrzuciłam około dwóch godzin moich nagrań. Po zakończeniu treningu model jest w stanie generować nowe dźwięki, które brzmią jak głos osoby, na której został wytrenowany. Warto podkreślić, że technologia klonowania głosu rozwija się w błyskawicznym tempie. Jeszcze kilka lat temu klony głosu brzmiały sztucznie i nienaturalnie. Dzisiaj, dzięki postępowi w dziedzinie uczenia maszynowego i coraz większej mocy obliczeniowej komputerów, klony głosu są niemal nie do odróżnienia od oryginału. Badania przeprowadzone przez Adobe w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wykazały, że ponad dziewięćdziesiąt procent respondentów nie było w stanie odróżnić prawdziwego głosu od klona wygenerowanego przez A I. A wy słyszycie różnicę pomiędzy moim głosem a tym wygenerowanym przez sztuczną inteligencję? Myślę, że można się śmiało pomylić. To właśnie dzięki temu postępowi mój głosowy klon jest w stanie prowadzić ten podcast. A skoro już o tym mowa, to warto wspomnieć o kilku narzędziach i platformach, które już dzisiaj umożliwiają klonowanie głosu zwykłemu Kowalskiemu. Jedną z nich jest Eleven Labs, platforma, która oferuje zaawansowane narzędzia do klonowania głosu i generowania mowy. Ich model głosowy jest w stanie wygenerować głos niemal nie do odróżnienia od oryginału, a do tego w różnych stylach i emocjach. To właśnie Eleven Labs stworzyło mój głosowy klon, który słyszycie teraz. Kolejną platformą, która oferuje narzędzia do klonowania głosu i generowania mowy, jest Resemble A I. Skupia się na tworzeniu głosów dla postaci w grach wideo, filmach i innych mediach. Ich technologia pozwala na tworzenie głosów, które brzmią naturalnie i realistycznie, co otwiera zupełnie nowe możliwości dla twórców treści. No i nie można też zapomnieć o Lyrebird, jednej z pierwszych firm, które zajęły się klonowaniem głosu. Choć Lyrebird zostało przejęte przez Descript, ich technologia nadal jest wykorzystywana w wielu aplikacjach. To właśnie dzięki pionierskiej pracy Lyrebird klonowanie głosu stało się bardziej dostępne i popularne. To tylko kilka pierwszych przykładów z brzegu. Na rynku pojawia się coraz więcej narzędzi i platform, które umożliwiają klonowanie głosu. To sprawia, że technologia ta staje się coraz bardziej dostępna, ale też rodzi wiele pytań i wątpliwości. Czy klonowanie głosu jest etyczne? Jakie są jego potencjalne zagrożenia? O tym porozmawiamy już za chwilę. Zostańcie ze mną.
Wiemy już, jak działa klonowanie głosu przez A I, więc to najwyższa pora, by zastanowić się, jakie są jego zastosowania. Zacznijmy od pozytywów, bo wiadomo, że każdy lubi dobre wieści. Po pierwsze, dubbing filmów i gier. To jest coś, co totalnie odmienia sposób, w jaki konsumujemy popkulturę. Wyobraźcie sobie, że odpalacie Titanica i słyszycie, jak DiCaprio szepcze do Kate romantycznie kocham cię po polsku, ale z jego własnym, niepowtarzalnym głosem. Albo odpalacie Wiedźmina i Geralt z Rivii gada do was basem Cavilla, a nie jakimś tam lektorem z telewizji. To jest zupełnie inny level imersji. Można poczuć, jakbyście sami przenieśli się do świata filmu czy gry. Druga sprawa to audiobooki. No powiedzcie sami, ile razy zdarzyło się wam, że książka była mega ciekawa, ale lektor czytał tak, że przysypialiście. Albo miał tak irytujący głos, że nie dało się go słuchać dłużej niż pięć minut? No i z klonowaniem głosu to już przeszłość. Teraz możecie sobie odpalić ulubioną powieść czytaną przez głos Krystyny Czubówny, Piotra Fronczewskiego, a nawet samego Papcia Chmiela, gdybyście chcieli. Wyobraźcie sobie Chłopów czytanych przez Czubównę z jej charakterystyczną intonacją, albo Lalkę z głosem Fronczewskiego. A co powiecie na kryminały czytane przez głosy aktorów, którzy grali kultowych detektywów? Sherlock Holmes czytający swoje własne przygody? Albo Herkules Poirot rozwiązujący zagadki swoim charakterystycznym akcentem. Teraz słuchanie audiobooków staje się jeszcze bardziej wciągające i emocjonujące. I nie chodzi tylko o znane głosy. Dzięki klonowaniu głosu możemy mieć audiobooki czytane przez głosy naszych bliskich, przyjaciół, a nawet nasze własne. To może być świetny sposób na zachowanie wspomnień albo na stworzenie wyjątkowego prezentu dla kogoś bliskiego. Jednak rozrywka to tylko kropla w morzu możliwości. Dla tych, którzy stracili głos przez chorobę, wypadek czy inną tragedię, tych, którzy codziennie zmagają się z barierą komunikacyjną odcinającą ich od świata, klonowanie głosu to nie tylko technologiczna ciekawostka, to szansa na powrót do normalności, szansa na nowe życie. Wyobraźcie sobie, że po latach milczenia możecie znowu mówić, że możecie zadzwonić do bliskich, opowiedzieć im o swoim dniu, podzielić się swoimi myślami i uczuciami, że możecie wrócić do pracy, do szkoły, do życia społecznego. A co najważniejsze, że możecie to zrobić swoim własnym głosem, a nie sztucznym, mechanicznym syntezatorem mowy. Klonowanie głosu to nie tylko technologia, to nadzieja. Nadzieja dla tych, którzy myśleli, że już nigdy nie usłyszą swojego głosu. To szansa na to, żeby odzyskać coś, co wydawało się stracone na zawsze. I choć technologia ta jest jeszcze młoda i ma swoje ograniczenia, to jej potencjał jest ogromny. Już teraz firmy takie jak Xiaomi pracują nad projektami, które mają pomóc osobom z zaburzeniami odzyskać swój głos.
No i na koniec wisienka na torcie, czyli personalizacja asystentów głosowych i chatbotów. Gdy gadacie z Siri czy Alexą, na bank czujecie, że rozmawiacie z robotem. A z klonowaniem głosu sprawa może wyglądać zupełnie inaczej. Teraz wasz asystent głosowy może gadać jak ulubiony celebryta, stand-uper, a nawet jak wy sami. Możecie sobie ustawić, żeby budził was rano głos Dawida Podsiadło, albo żeby przypominał o rachunkach głos Krystyny Jandy. A może wolicie, żeby wasz chatbot na stronie internetowej mówił jak Robert Lewandowski? Żaden problem. Dzięki klonowaniu głosu interakcja z technologią może stać się bardziej naturalna, przyjemna, a nawet zabawna. Możecie pogadać z asystentem, który ma poczucie humoru albo który mówi waszym regionalnym dialektem. A to dopiero początek. W przyszłości będziemy mogli personalizować nie tylko głosy asystentów, ale też ich osobowości. Będziecie mogli wybrać, czy chcecie asystenta, który jest pomocny i uprzejmy, czy może takiego, który jest sarkastyczny i ironiczny. Czy chcielibyście mieć asystenta, który mówi głosem ulubionego aktora, piosenkarza, naukowca, albo chatbota, który brzmi jak wasz najlepszy kumpel lub ukochana mama. Ja bym chętnie przetestowała takie rozwiązanie u siebie. Niestety na tym kończą się pozytywne wiadomości. Klonowanie głosu ma też swoje mroczne oblicze, o którym opowiem wam już za chwilę. Niestety, czas na kubeł zimnej wody na rozgrzane głowy. Bo nie ma co się oszukiwać, klonowanie głosu to nie tylko zabawa i ułatwienia. To broń obosieczna, która może być wykorzystana do niecnych celów. I tutaj zaczyna się robić naprawdę straszno. Po pierwsze, oszustwa bankowe i wyłudzenia. W lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dziennikarz technologiczny Joseph Cox udowodnił, że może włamać się na swoje konto bankowe, używając próbki głosu wygenerowanej przez Eleven Labs. To oznacza, że oszuści mogą teraz łatwo ominąć zabezpieczenia głosowe i ukraść wasze pieniądze. Po drugie, manipulacja rynkiem. Klonowanie głosu można wykorzystać do manipulowania giełdą. Na przykład ktoś tworzy fałszywe nagranie C E O dużej firmy mówiące o spadku zysków. Skutek to wywołanie paniki wśród inwestorów i doprowadzenie do gwałtownych spadków cen akcji. Po trzecie, klonowanie głosu może być wykorzystane do szantażowania i nękania ludzi. Można stworzyć kompromitujące nagranie audio i grozić jego publikacją, jeśli ofiara nie spełni żądań. To może być szczególnie traumatyczne dla ofiar przemocy domowej lub stalkingu. Po czwarte, utrata zaufania do informacji. Tam, gdzie każdy głos może być podrobiony, trudno będzie odróżnić prawdę od fałszu. Już teraz mamy mnóstwo przypadków, że ktoś nagrywa filmik, na którym polityk mówi coś, czego nigdy nie powiedział. Albo że dostajecie wiadomość głosową od kumpla, który prosi o kasę, a tak naprawdę to jakiś oszust. Albo że słyszycie w radiu wiadomość o wojnie, która nigdy się nie wydarzyła. Z klonowaniem głosu takie rzeczy są coraz łatwiejsze do zrobienia, a co gorsza, coraz trudniejsze do wykrycia. Według raportu firmy Sensity z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku liczba deepfake'ów audio wzrosła o trzysta pięćdziesiąt procent w ciągu ostatniego roku, a większość z nich była wykorzystywana do oszustw finansowych. Dezinformacja to plaga naszych czasów, a klonowanie głosu stało się jej nową, potężną bronią. Już teraz widzimy, jak deepfake'i wideo są wykorzystywane do szerzenia fake newsów i manipulowania opinią publiczną. Raport NewsGuard z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wskazuje, że co najmniej sto dwadzieścia cztery strony internetowe wykorzystują już teraz klonowanie głosu do tworzenia i rozpowszechniania fałszywych wiadomości. I nie chodzi tylko o politykę czy media. Takie nagrania są wykorzystywane do niszczenia reputacji, szantażu i popełniania przestępstw. Nie trudno już dzisiaj sobie wyobrazić, że ktoś klonuje wasz głos i dzwoni do banku, żeby wziąć kredyt na wasze nazwisko. Albo że podszywa się pod was w rozmowie z bliską osobą, żeby ją oszukać czy zranić. To realne zagrożenia, które niesie ze sobą klonowanie głosu. No i jeszcze jedna sprawa, która może nieźle namieszać. Klonowanie głosu to nie tylko szansa dla twórców, ale też potencjalne zagrożenie dla aktorów głosowych. Wyobraźcie sobie, że zamiast zatrudniać całą ekipę dubbingową, producenci filmowi czy gier wideo mogą po prostu użyć klona głosu znanego aktora. To może być tańsze, szybsze i wygodniejsze, ale co z aktorami, którzy stracą pracę? Już teraz widzimy, jak sztuczna inteligencja zaczyna wypierać ludzi z niektórych zawodów. Aktorzy głosowi mogą być kolejnymi na liście. To nie tylko kwestia utraty pracy, ale też utraty czegoś więcej – pasji, talentu, możliwości wyrażania siebie poprzez głos. Oczywiście niektórzy twierdzą, że klonowanie głosu otworzy nowe możliwości dla aktorów. Będą mogli użyczać swojego głosu do wielu projektów jednocześnie, nawet po śmierci. Ale czy to naprawdę to samo? Czy klon głosu może oddać wszystkie niuanse, emocje i osobowość aktora? Czy to nie będzie po prostu sztuczna imitacja pozbawiona duszy? Czy klonowanie głosu to koniec ery lektorów i dubbingu, czy może początek nowej ery, w której będą musieli znaleźć nowe sposoby na wykorzystanie swojego talentu? Czas pokaże. Okej, wiemy, jakie są możliwości i zagrożenia związane z klonowaniem głosu, więc nadeszła pora na poważniejsze refleksje. Bo technologia to jedno, ale co z etyką i prawem? Czy wszystko, co możliwe, jest też moralne i legalne? No właśnie, tutaj zaczyna się robić mało ciekawie, a już na pewno niejednoznacznie. Zacznijmy od etyki. Klonowanie głosu to nie tylko kwestia technologii, to też kwestia zaufania, autentyczności i odpowiedzialności. Czy to etyczne, żeby podszywać się pod kogoś innego, nawet jeśli robimy to w dobrej wierze? Weźmy na przykład sytuację, w której ktoś tworzy klon głosu znanego polityka i publikuje filmik, na którym ten polityk wygłasza kontrowersyjne poglądy. Nawet jeśli intencją twórcy było zwrócenie uwagi na ważny problem, to takie działanie może prowadzić do dezinformacji i manipulacji opinią publiczną.
Czy to fair wobec aktorów głosowych, których praca może zostać zagrożona przez klony? Zamiast zatrudniać profesjonalnych lektorów do audiobooków, wydawcy zaczną korzystać z klonów głosów znanych aktorów. To będzie tańsze i szybsze rozwiązanie, ale co z aktorami, którzy stracą źródło dochodu? Czy ich talent i doświadczenie zostaną zmarginalizowane przez technologię? Czy tantiemy z próbek głosu będą wystarczającą gażą? Już teraz pojawiają się pierwsze przykłady takich praktyk. Firma Apple wprowadziła funkcję narrator cyfrowy w swoich audiobookach, która wykorzystuje syntezę mowy do czytania książek. Choć nie jest to jeszcze klonowanie głosu w pełnym tego słowa znaczeniu, to pokazuje, że technologia ta może wpłynąć na rynek pracy aktorów głosowych i że jest już wprowadzana do powszechnego użytku. A co z prawem? No cóż, tutaj sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana. W Polsce, jak i w wielu innych krajach, nie ma jeszcze jednoznacznych przepisów dotyczących klonowania głosu. To oznacza, że ta technologia działa trochę w szarej strefie. Istnieją oczywiście przepisy dotyczące ochrony danych osobowych, prawa autorskiego czy ochrony dóbr osobistych, które mogą być stosowane w przypadku nadużyć związanych z klonowaniem głosu. Na przykład głośna sprawa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to oszuści wykorzystali klon głosu dyrektora generalnego firmy w Wielkiej Brytanii do wyłudzenia dwustu dwudziestu tysięcy euro, pokazuje, jak poważne mogą być konsekwencje braku regulacji prawnych. Obecne przepisy nie są wystarczające, aby w pełni uregulować kwestie związane z klonowaniem głosu. Brakuje jasnych wytycznych dotyczących tego, kto może korzystać z tej technologii, w jakich celach i jakie są ograniczenia. To rodzi wiele pytań i wątpliwości. Ważne jest, abyśmy już teraz zaczęli dyskutować o tych kwestiach i wypracowywać odpowiednie ramy prawne. Musimy znaleźć balans między ochroną przed zagrożeniami a umożliwieniem rozwoju tej technologii. Czy klonowanie głosu powinno być dozwolone tylko w określonych sytuacjach, na przykład w celach medycznych lub edukacyjnych? Czy powinniśmy wprowadzić powszechny obowiązek informowania odbiorców, że mają do czynienia z klonem głosu? A może powinniśmy całkowicie zakazać tej technologii ze względu na potencjalne zagrożenia? Potrzebujemy szerokiej debaty publicznej, w której wezmą udział eksperci, prawnicy, etycy, przedstawiciele branży technologicznej, a także zwykli obywatele. Tylko w ten sposób możemy wypracować rozwiązania, które będą chronić nas przed zagrożeniami, a jednocześnie pozwolą nam wykorzystać potencjał tej technologii dla dobra społeczeństwa. Skoro już wiemy, jakie są etyczne i prawne dylematy związane z klonowaniem głosu, to pewnie zastanawiacie się, jak chronić się przed potencjalnymi nadużyciami. Nie ma jednej prostej odpowiedzi na to pytanie. To trochę jak walka z wiatrakami, bo technologia rozwija się szybciej niż prawo i nasze mechanizmy obronne.
Ale nie oznacza to, że jesteśmy zupełnie bezradni. Po pierwsze, edukacja. Im więcej wiemy o klonowaniu głosu, tym łatwiej będzie nam rozpoznać deepfake'i audio i inne próby manipulacji. Warto śledzić najnowsze doniesienia na temat tej technologii, czytać artykuły, słuchać podcastów, chociażby takich jak ten mój, a nawet brać udział w szkoleniach i warsztatach. Po drugie, krytyczne myślenie. Nie wierzmy we wszystko, co słyszymy. Zawsze sprawdzajmy źródła informacji, porównujmy różne wersje wydarzeń, szukajmy potwierdzenia w niezależnych źródłach. Pamiętajmy, że w erze klonowania głosu nawet najbardziej wiarygodne nagranie może być fałszywe. Po trzecie, technologia. Może być ona zarówno zagrożeniem, jak i rozwiązaniem. Już teraz powstają narzędzia, które pomagają w wykrywaniu deepfake'ów audio. Na przykład firma Resemble A I opracowała algorytm, który analizuje nagrania głosowe i ocenia ich autentyczność. Im więcej takich narzędzi powstanie, tym łatwiej będzie nam walczyć z dezinformacją. A jakie są możliwe scenariusze rozwoju technologii w przyszłości? Cóż, tutaj możemy tylko spekulować. Ale jedno jest pewne. Klonowanie głosu będzie coraz lepsze i coraz bardziej dostępne. Możliwe, że za kilka lat każdy będzie mógł stworzyć swój własny klon głosu za pomocą smartfona. Być może powstaną nowe zawody związane z klonowaniem głosu, takie jak trenerzy głosów czy weryfikatorzy autentyczności. Być może będziemy musieli wprowadzić nowe regulacje prawne, takie jak obowiązek oznaczania klonów głosu czy zakaz ich wykorzystywania w określonych sytuacjach. To już prawie koniec odcinka o klonowaniu głosu przez A I. Ale zanim się pożegnamy, chciałabym otworzyć dyskusję. Co wy o tym wszystkim myślicie? Czy klonowanie głosu to dla was szansa czy zagrożenie? Jakie widzicie możliwości i ryzyka związane z tą technologią? Czy uważacie, że potrzebne są nowe regulacje prawne? Piszcie w komentarzach pod postami w social mediach, wysyłajcie gołębie pocztowe, cokolwiek, żeby podzielić się swoimi przemyśleniami. To jest temat, który dotyczy nas wszystkich, więc warto o nim rozmawiać. Moim zdaniem, zwłaszcza po nagraniu tego odcinka, jedno jest dzisiaj pewne. Klonowanie głosu to technologia, która już tu jest i nigdzie się nie wybiera. To od nas zależy, jak ją wykorzystamy. Czy stworzymy dzięki niej cały szereg pomocy i wsparcia dla człowieka, czy raczej otworzymy puszkę Pandory. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, a raczej z nami, ze mną i moim głosowym klonem. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam do myślenia i pokazał, jak fascynująca, ale i niepokojąca jest technologia klonowania głosu. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak technologia wpływa na nasze bezpieczeństwo, to koniecznie subskrybujcie podcast, żeby nie umknął Wam następny odcinek. Będę kontynuować cykl o cyberbezpieczeństwie, a na tapet wezmę kolejny popularny typ cyberataku. Tymczasem żegnam się z Wami wszystkimi i każdym z osobna. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nie wszystko, co słyszycie, jest tym, czym się wydaje.